Montaż płyty na ścianach. Szanowni Państwo, tutaj możemy zastosować płytę w pionie, tak jak tutaj widać, i w poziomie. Z reguły stosuje się w pionie na wysokość elewacji. Zasady montażu są bardzo podobne jak przy montażu przy płytach podłogowych. Stosujemy odpowiedni rozstaw słupów ściennych i mocujemy odpowiednią ilością gwoździ czy wkrętów. Przy łączeniu płyt co 15 cm podobna zasada, w słupach pośrednich co 30, natomiast już tutaj przy fundamentach, tam przy tych elementach należy zagęścić nawet do 10 cm. Wszędzie stosujemy również dylatację tych ścian dookoła płyty 3 mm. Tutaj widzicie Państwo właśnie zrobioną, można powiedzieć wzorcowo ścianę jeszcze z naszych belek dwuteowych, ale pokrytą płytą OSB w odpowiednich rozstawach i ten rozstaw dla słupów ściennych to jest 41,8. Dzięki temu łączenie płyty będzie również na słupie. Takie ściany możemy wykonywać na budowie, stawiać i tym sposobem bardzo szybko buduje się domy. W jaki sposób zabezpieczamy ściany na zewnątrz? No oczywiście musi być pierwsza warstwa odpowiedniej wiatroizolacji, też firmy na przykład Tyvek. Dookoła otworów okiennych musi być odpowiednie uszczelnienie, tak? Tak jak tutaj widzicie na ramie, odpowiednie uszczelnienie tych okien, a następnie nakładamy odpowiednią izolację. Najlepiej stosować wełnę mineralną. To jest też front rock Rockwoola. Przykręca się ją mechanicznie. Nie zalecamy stosowania styropianów. One jednak kumulują wilgoć, dzieją się wilgotnościowe różne rzeczy takie, że mogą wyjść grzyby, pleśnie już na samej elewacji. Raczej stosujemy wełnę mineralną. Ona jest tak skonstruowana, że jedna warstwa tej wełny jest miękka, więc układa się, można bardzo ładnie wyrównać to na ścianie. I druga zewnętrzna jest utwardzona, więc też również tynk wychodzi bardzo prosto. Mocujemy mechanicznie, nie kleimy klejem, tylko mocujemy mechanicznie, odpowiednio tutaj takim systemem łączeń, narożniki i oczywiście systemy dociepleniowe, już odpowiednie tynki.